Dzień dobry, witam w naszym patologicznym kąciku literackim. A dlaczego patologicznym? Ano dlatego, że przeczytałem ostatnio, żebyś ty nie musiał, 3 książki i każda z nich jest o rynku nieruchomości w Polsce i tak się składa, że każda z nich ma w tytule wyraz pato. Czytanie w dobie serwisów streamingowych i mediów społecznościowych? Jakbym miał Netflixa, to w życiu bym książki nie otworzył. Spodziewam się zatem, że ponieważ odcinek jest o książkach, będzie miał pomiędzy 100 a 110 wyświetleń. No, niemniej otworzyłem, przeczytałem, podzielę się wrażeniami. Na koniec zarekomenduję również którąś z tych książek. A gdybyś był zainteresowany zakupem, to w opisie filmu znajdziesz linki, a jak dam radę ogarnąć, to to będą linki afiliacyjne. Czyli jak kupisz książkę, to ja przywłaszczę sobie astronomiczną kwotę jakichś 30 groszy z każdej sprzedanej sztuki. No ale chcę zobaczyć, czy ten marketing afiliacyjny ma w ogóle sens i czy to jakoś działa. A jak nie dam rady ogarnąć linków afiliacyjnych, to będą linki do zwykłych księgarni, gdzie ja sam nabyłem wszystkie te 3 książki. A zatem bez zbędnej zwłoki zaczynamy. Zaczynam od książki, którą mam w wersji elektronicznej. Autor Tomasz Markun, Budowlanka, czyli patologie polskiego budownictwa. Dlaczego zaczynam od niej? Bo te dwie są bardziej współczesne, a ta opowiada o początkach, o jakichś latach 2000 i troszkę później, kiedy zaczynał się ten boom budowlany i opowiada takie naprawdę śmieszne, ale też straszne historie ludzi, którzy są na samym końcu łańcucha pokarmowego, czyli ci, którzy na budowie po prostu ustawiają cegły, robią wylewki, robią zbrojenia, krótko mówiąc, żywot budowlańców. Pokazany na przykładzie dwóch dżentelmenów, którzy przemieszczają się z budowy na budowę, pracując na każdej bardzo krótko, spotykając się z różnymi patologiami, pokazując, jak to wówczas wyglądało. Mam nadzieję, że ten rynek się teraz ucywilizował. Pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, to to, że wówczas do budowlanki trafiali naprawdę ludzie z łapanki, którzy najczęściej nie umieli nic, albo robili byle jak i trafiali do tego systemu dlatego, że tam były rozliczenia w cyklach tygodniowych. Więc jak nie miałeś kasy, miałeś nóż na gardle, to nie musiałeś cały miesiąc zapieprzać, żeby dostać jakąś wypłatę, tylko w piątek wypłacano ci zaliczkę. I nawet jak coś spieprzyłeś w tym czasie, albo nawet jak uciekłeś z budowy, bo wiedziałeś, że fuszera była tak duża, że w poniedziałek jak ktoś to zrozumie, to już w ogóle nie da ci żadnej pracy, nie wspominając już o pieniądzach, to tak na dobrą sprawę byłeś w stanie się zahaczyć na następnej budowie już w następny poniedziałek, licząc na kolejną zaliczkę. I drugi wniosek, który do mnie trafia po przeczytaniu tej książki, ale również gdzieś w treści tych nowszych przewija się to samo, mimo że minęło ponad 20 lat od czasów opisanych tu, to niestety, że wszystkiemu winien jest deweloper. Działa po prostu taka piramida. U góry, u samej góry jest deweloper, który finansuje wszystko. On ma generalnego wykonawcę, ten wykonawca ma podwykonawców, ci podwykonawcy mają podwykonawców, którzy też mają swoich podwykonawców.
Jeżeli deweloper z różnych powodów nie zapłaci tym wszystkim, którzy są na dole, to powoli ta drabinka się niestety nie zapełnia pieniędzmi, bo z samej góry one nie spłynęły w dół i tak na dobrą sprawę traci na samym końcu najbardziej i najczęściej ten, kto jest na dole tego łańcucha pokarmowego, na dole tej piramidy, czyli ten, który pracuje lepiej lub gorzej, bo z tym jest różnie w zależności od kwalifikacji, ale najczęściej to właśnie on z różnych powodów jest kopany w tyłek. Najlepsze budowlane motto? Ja tu nie będę mieszkał. Deweloper w tej opowieści jest tak straszną postacią, że nawet ci prości budowlańcy, jak chcą siebie tak mega naobrażać, to wyzywają siebie nie od jakichś tam tych wszystkich słów nieparlamentarnych, które wszyscy bardzo dobrze znamy, zwłaszcza jeśli chodzi o świat budowy, ale określają siebie mianem dewelopera. Pada nawet tutaj w książce taka definicja.
W budowlance określenie deweloper bardziej funkcjonowało jako synonim złodziejskiej kur... i oszusta niż kogoś, kto zajmuje się budową nieruchomości komercyjnych.
Z historii, które mnie gdzieś tam się w głowie zakotwiczyły, wyobraź sobie taką sytuację, że jest budowa jakiegoś osiedla, bloki, są tojtoje, czyli toalety. I te tojtoje oczywiście, bo tam mnóstwo chłopa pracuje, są zapchane. Nikt tego nie opróżnia, deweloper, ten zły deweloper ma to w nosie, kierownik budowy o to nie dba. I co robią wtedy budowlańcy? Jak jest wylewka, to wylewka, która za chwilę zastygnie, to piętro, które aktualnie jest wylewane, robi za ogólnie dostępną toaletę. I uwaga, budowlańcy nie tylko załatwiają dwójeczki do tego świeżo wylanego betonu, no ale ponieważ jak to i to i przepełniony, to nie ma i papieru, podcierają się na przykład skarpetkami i te skarpetki też w tym betonie lądują. I jeżeli będziesz robił jakieś odwierty w posadzce, żeby sobie coś tam zamocować bezpiecznie do podłoża, to czasem możesz trafić w ówcześnie budowanych blokach na taką właśnie niespodziankę. Pozostałe dwie książki mają bardzo dużo elementów wspólnych, o których zaraz powiem i na koniec też powiem, która mnie osobiście bardziej się podoba z tych dwóch. Ale czytałem je w takiej kolejności. Najpierw Łukasza Drozdy, Dziury w ziemi, czyli patodeweloperka w Polsce, a te przeczytałem w zasadzie w tym tygodniu, to jest Bartosz Józefiak, Patodeweloperka to nie jest kraj do mieszkania. A jakie są te elementy wspólne? Obydwaj panowie na przykład piszą o tym, że kiedyś, czytaj za komuny, to było lepiej, bo były jakieś dobre praktyki, budowano według jakichś określonych standardów, były jakieś przestrzenie wspólne zaplanowane, a teraz to tylko ordynarne wyciskanie PUM-u, czyli powierzchni użytkowej mieszkania. Na tym skupiają się deweloperzy, to po pierwsze. Po drugie, obydwoje piszą o dziwo o tym, co mamy na tym zdjęciu, to się nazywa chyba Wola Bliska albo Bliska Wola, czyli taki polski Hongkong, czyli inwestycja w Warszawie JW Construction. W tej książce jest dużo więcej o panu Wojciechowskim i w ogóle o tym, jak robi biznes JW Construction. W tej natomiast wspomina się tylko o tym w kontekście właśnie patodeweloperki. W ogóle w tej książce jest też sporo, nie wiem, czy to będzie widać, Sporo kolorowych zdjęć pokazujących przykłady jakichś samowoli budowlanych albo patodeweloperek. Będę też mówił o osiedlu łanowym. To jest przykład osiedla łanowego, bo to jest kolejny wspólny element. Obydwie te książki mówią o właśnie jakichś takich pomysłach, czyli osiedla stawiane w polu, otoczeniu niczego, gdzie w zasadzie buduje się tylko infrastrukturę dojazdową, domy są pyk, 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 jak od sztancy. Zresztą JW Construction też zrobiło taką bardzo dużą inwestycję gdzieś pod Warszawą. Obydwóch autorów wplata wypowiedzi na przykład prezesa Polskiego Związku Firm Deweloperskich, mówiącego, że ci deweloperzy nie są do końca tacy źli. Wreszcie w obydwu książkach podaje się jako przykład takiego prawie że dobrego rozwiązania deweloperskiego osiedle Nowe Żerniki, które powstało gdzieś w okolicach Wrocławia, które powstało przy współpracy deweloperów i miasta, gdzie pewne rzeczy można było zoptymalizować po to, żeby biznes deweloperom się opłacał, ale nie wszystko, bo były określone wymogi narzucone przez miasto i te Nowe Żerniki, mimo że do końca nie wszystko poszło tak jak jest, dalej podawane są jako przykład takiej, no, całkiem przyzwoitej inwestycji deweloperskiej jak na dzisiejsze czasy. Ta pierwsza, te dziury w ziemi, jest próbą takiego przeanalizowania bardziej problemu z boku. Ta napisana później, z mojego punktu widzenia, jest dużo ciekawsza, bo jest przykładem takiego dziennikarstwa, które nazywamy wcieleniowym. Autor tej książki pokusił się na przykład, żeby jako przedstawiciel mediów pojechać na event, taki event, który on tu określa jako Dzień Dewelopera i po prostu towarzyszył tym deweloperom przyjeżdżającym na warsztat, chcącym się czegoś nauczyć, dowiedzieć przez cały dzień, od momentu przyjazdu, poprzez prelekcje, jakieś spotkania przy kawie, obiad, wieczorną integrację. Stara się słuchać, co mówi środowisko i na tej podstawie wyciąga pewne wnioski, będąc po prostu wewnątrz tego środowiska, a nie na sucho analizując, patrząc na to wszystko z boku. Najważniejsza zasada budowlana: gdzie jest śmietnik? Wszędzie. Zresztą jest tu też bardzo, bardzo, bardzo ciekawy przykład opisany. Wyobraź sobie, że na każdej budowie, gdzie buduje się duży budynek, jest żuraw ten dźwig. I tu autor pokusił się o co? O to, żeby przy okazji przygotowywania innego materiału zostać operatorem takiego dźwigu. Zapisał się na kurs, zdał test, który zdaje się przed inspektorem Urzędu Dozoru Technicznego i poszedł pracować na budowę. I to jest jedna ze straszniejszych historii, szczerze mówiąc. Wyobraź sobie, że taki kurs może zrobić każdy, taki kurs może zdać każdy. Jest tu opisany przykład, kiedy towarzyszący mu doświadczony operator tak naprawdę kładzie rękę na jego ręce, na tych wszystkich gałkach, którymi się tam operuje, żeby tym dźwigiem poruszać, tak żeby inspektor obserwujący wszystko z dołu tego nie widział. No i zdaje de facto test za niego, tak po prostu. Później po części praktycznej jest część teoretyczna, gdzie autor nie odpowiada na żadne pytanie, teoretyczne, a mimo to zdaje egzamin i przykaz tylko taki jest od inspektora, żeby się pan z teorii Poduczył. Po czym załatwia sobie robotę w Łodzi na budowie SMS-em z pośrednikiem, gdzie tak naprawdę SMS-em bez sprawdzenia jego kwalifikacji i jakiegokolwiek doświadczenia dostaje adres, gdzie ma się stawić rano, SMS-em jest też ustalona stawka, przyjeżdża na tę budowę we wskazany dzień do Łodzi i nikt, nie sprawdzając jego kwalifikacji, każe mu leźć na górę i operować tym dźwigiem. Po pół godzinie operowania dźwigiem nerwy mu puszczają, przerywa, jak sam pisze, prowokację, schodzi z dźwigu i opuszcza budowę. Tacy ludzie, to nie jest książka z początku lat 2000, tacy ludzie zdarzają się również dzisiaj na budynkach, które być może budowane są w Twoim sąsiedztwie. Także jak widzisz żurawia gdzieś w okolicy, to miej się na baczności, nie wiadomo, czy ten operator nie skończył kursu wczoraj i czy dzisiaj to nie jest jego pierwsza dniówka. Rozmowy aktualnych albo przyszłych aspirujących deweloperów, nawet w obecności autora, bo przecież nie wiedzą, kim on jest, są dosyć otwarte, więc wprost mówi się o tym wyciskaniu pumu, jak to najbardziej zoptymalizować, co można na budowie tak pozmieniać, żeby nadal było bezpiecznie. No i wychodzi na to, że jak nie ma pewnych standardów, których ktoś pilnuje, to pojawia się niestety wolna amerykanka. No i o przykładach tej wolnej amerykanki też na podstawie tej lektury za moment opowiem. Największy budowlany mit? Będzie pan zadowolony. Wychodzi też z tych rozmów deweloperów, że wszyscy deweloperzy mają dwa duże bóle głowy. Pierwszy ból głowy to klient, który, jak nie daj Boże, jest awanturujący się, to nie odbiera mieszkania, to się czepia, to próbuje coś wymusić, no i to generuje koszty i to wszystko jest tym, co trzeba zwalić na generalnego wykonawcę. Wszyscy modlą się o to po tamtej stronie, czyli deweloper i generalny wykonawca, żeby jak najszybciej minęło te 5 lat, po których już nic nie możesz im jako klient zrobić. A do 5 lat podstawowym zadaniem każdego biura obsługi klienta jest twoją reklamację odrzucać, odrzucać, odrzucać i jak najbardziej cię zmęczyć, żebyś ci się już nie chciało, żebyś przyjął na klatę te wszystkie niedociągnięcia, które są i po prostu się z tym pogodził, naprawił sobie je we własnym zakresie. Ba, podają sobie nawet między sobą deweloperzy takie podpowiedzi, powiedzielibyśmy po nowoczesnemu tipy, jak tutaj wystrychnąć klienta na dudka. Dostajesz na przykład balkon. Balkon jest niewykończony i ułożysz sobie, bo tak normalnie robisz, kafelki na tym balkonie, a potem coś pod tym balkonem zaczyna ci do mieszkania przeciekać. Pierwsza odpowiedź biura obsługi dewelopera w kontekście tego, o czym mówiłem przed chwilą, będzie taka, że oczywiście twój wykonawca w momencie układania tych kafelek uszkodził izolację, dlatego woda się leje, nie dlatego, że gdzieś tam deweloper prawdopodobnie zrobił fuszerę. Drugi myk może być taki, że wydaje się mieszkania do odbioru klientom wcześniej, nawet przed uzyskaniem jeszcze pozwolenia na użytkowanie. Nawet czasem klient ciśnie na to, chce mieć szybciej, wcześniej oddane, bo wtedy sobie szybciej zorganizuję remont, szybciej się wprowadzę i już na święta będę miał choinkę w swoim dużym pokoju, w swoim nowym mieszkaniu. Ale zapis jest taki przy odbiorze tego mieszkania, że zrzekasz się wszelakiego rodzaju roszczeń. Trzeci myk jest taki, że deweloper przygotowuje jakąś instrukcję obsługi lokalu i tam jest bardzo szczegółowo zapisane, co w jakich odstępach czasu musisz robić, żeby utrzymywać w dobrym stanie lokal. Wystarczy, że biuro obsługi klienta wskaże, że nie taką farbą odmalowałeś drewnianą, na przykład pergolę, czy co tam masz w mieszkaniu, albo okna konserwować powinieneś raz na 6 miesięcy, a nie masz tej regulacji przeprowadzonej raz na 6 miesięcy, albo nie masz kwitu, który udowadnia to, że ta konserwacja była przeprowadzona, a w związku z tym twoja reklamacja jest odrzucona. No i oprócz wyciskania pumu, czy pomysłów na wyciskania pumu, pojawia się jeszcze oczywiście hasło optymalizacja, bo z jednej strony mamy na samym początku ambitnego, z wizją jakiegoś projektanta, architekta i z drugiej strony ci ludzie z tych biur projektowych zderzają się z twardym życiem, z biznesem, z zarabianiem pieniędzy i z deweloperem. No i wtedy ten projekt po raz pierwszy jest optymalizowany tak, żeby było praktycznie, a nie ładnie. No i to dlatego powstaje mnóstwo różnych koszmarków w naszej przestrzeni publicznej, bo nawet jak architekt chciałby się uprzeć, no to nie postawi się deweloperowi, bo deweloper wtedy ma do wyboru bardzo dużo biur architektonicznych, młodych świeżaków, studentów bez portfolio, którzy zrobią, co tylko sobie zażyczy. Drugi poziom optymalizacji odbywa się już na budowie i są podane konkretne przykłady. Zobacz, jeżeli na przykład w projekcie pręty zbrojeniowe mają być ułożone co 20 cm, a ty zrobisz to co 22, nadal jest bezpiecznie? Prawdopodobnie tak. Ale czy będą z tego tytułu oszczędności? Oczywiście, bo tych prętów zużyjesz mniej. Jeżeli te pręty mają mieć fi na przykład 16, a ty zrobisz 14, nadal mniej stali na to pójdzie i nadal będzie to prawdopodobnie bezpieczne. Balkony. Jeżeli na jednym balkonie, na optymalizacji wykonania balkonu poprzez inne pręty zbrojeniowe czy inne ich rozstawienie uda się zaoszczędzić 200 albo 300 zł, ale tych balkonów na osiedlu trzepiesz 300, no to jest gra warta świeczki, prawda? Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że nikt, nawet nadzór budowlany, nie jest potem w stanie tego sprawdzić. I to nas doprowadza do pytania, dlaczego deweloperzy to robią, dlaczego optymalizują? Ano odpowiedź jest prosta i ona płynie z obydwu książek, mój drogi widzu. Dlatego, że mogą, bo nie ma tej kontroli, o tym za chwilę powiem, i dlatego, że to się po prostu opłaca. Najważniejsze prawo budowlane. Póki się nie zawali, to będzie stało. A jak to nas już tu dawno nie będzie. Jak jest z tą kontrolą? Mogłoby się wydawać, że jak deweloper uzyskał prawomocne pozwolenie budowlane, to ktoś to sprawdził, co jest w tych projektach. I prawdopodobnie tak, ktoś to przejrzał, ale bardziej był skupiony na tym, czy są odpowiednie dokumenty złożone w odpowiedniej kolejności i czy wszyscy, którzy powinni być podpisani pod tymi dokumentami, złożyli podpisy, bo za projekt bierze odpowiedzialność kto? Projektant czy urzędnik? Więc co jest ważniejsze dla urzędnika? Podobnie gdyby nadzór budowlany chciał sprawdzić przed odbiorem budynku, czy pręty zbrojeniowe zostały właściwie rozłożone w sensie odległości, albo czy są o właściwej średnicy. Przecież musiałby robić wtedy jakieś odwierty albo stosować Wzrok rentgenowski, którego inspektorzy nadzoru budowlanego nie posiadają, a poza tym jest ich tak mało, że naprawdę mają co robić i na tej jednej budowie, zwłaszcza jak wiedzą, że inwestor dostał prawomocne budowlane pozwolenie, no to oni się też nie skupiają na sprawdzaniu dokładnie wszystkich, absolutnie wszystkich szczegółów, tylko tego, co niezbędne i idą dalej robić swoje. Zaczęliśmy od tego, że samo czytanie dzisiaj jest niezłym zboczeniem, uważaj na siebie, więc nie sądzę, że przeczytasz wszystkie trzy, bo to byłoby naprawdę pójście po bandzie. Gdybyś miał z tych trzech wybrać tylko jedną, bazując na mojej rekomendacji, to generalnie ta mi się najbardziej podobała. Jest może czasem złośliwie napisana, w złośliwy sposób przedstawiająca to środowisko deweloperów, ale prawdopodobnie takie po prostu ono jest. Nastawione często na to, żeby generować zyski, rzadziej na to, żeby budować porządnie w trosce o klienta. No ale biznes, taki czasem krwawy jest ten biznes. Więc gdybyś miał wybrać jedną, to polecam tą, a gdybyś potrzebował rozrywki takiej naprawdę czasem kwaskowej, gdzie dużo mówi się o różnych wydzielinach, o różnych po prostu patusach, którzy na budowach pracują, no to zachęcam do tego. I jeszcze jedna ciekawa uwaga na koniec. Która z tych książek, czy za którą z tych książek stoi większy koszt dla wydawcy? Czy za wersją elektroniczną, czy za wersją papierową? Bo moim zdaniem zrobienie tego jest tańsze. A okazuje się, że na przykład e-book tej książki jest droższy niż jej wersja elektroniczna. Dlatego zdecydowałem się na wersję papierową, mimo że co do zasady wolę jednak czytać tak, bo to jest... Okej, wiem, że lubimy zapach książki. Ja też lubię zapach papieru, lubię czasem wziąć książkę do ręki, ale to jest bardziej praktyczne dla mnie rozwiązanie, czytnik książek. W wersji elektronicznej dużo prościej mi jest tak usiąść i sobie po prostu pykać jednym palcem, niż gdzieś tu wiatr zawieje, tu coś mi wpadnie, tu muszę pamiętać, na której stronie skończyłem. Nie wchodźmy w dyskusję, każdy ma swoje preferencje. Tyle na dzisiaj przygotowałem. Dzięki za uczestnictwo w pierwszym patologicznym kąciku literackim. Zachęcam do zasubskrybowania, polajkowania, ale przede wszystkim do zakupu przynajmniej jednej z tych książek. Dzięki, drogi widzu, za Twoją uwagę. Powiedz innym, że jest taki kanał, niech sobie też coś dobrego obejrzą, a Ty trzymaj się ciepło, dobrej lektury życzę. Czuwaj!